No, witam wszystkich. Filtr tak wygląda. Jest to filtr półmetrowy, profesjonalny, ze szczeliną zero przecinek osiemnaście milimetra. Najtaniej na świecie, jak tylko można, to jest połączone. Mufa zwykła, calowa, za dwa złote, trzy złote taka mufa. Rura trzydzieści dwa, plastikowa, niegwintowana, nagwintowana została mufą. Mufę nakręcamy na rurę niebieską. pięćdziesiąt procent, połowę, tak nakręcamy tutaj. Tu dajemy filtr, filtr gotowy, ma gwint, jeden cal. Mufka też jest calowa, wkręca się to na teflon. Odmierzamy metry. Jak to wygląda? Tu już jest pierwszy metr, tu jest drugi metr. Po kolei wszystko zaznaczone do sześciu metrów długości rury. Tym razem dajemy, będziemy dawać zawór zwrotny około metra, metr osiemdziesiąt, metr albo osiemdziesiąt centymetrów pod ziemią. Nie dajemy zaworu zwrotnego. To jest druga, druga metoda, druga szkoła. Jedni tak mówią, jedni krytykują zawór tutaj, że na dole. Tym razem będziemy robić bez zaworu zwrotnego. Zawór damy w innym miejscu, bliżej powierzchni gleby. Rura do wiercenia calowa. Calowa. Najwięcej pytań zadajecie Państwo, coż to za sztyca, ile to kosztuje, jakie to skomplikowane. Jest to zwykła czarna rura, która kiedyś kosztowała sześć złotych trzydzieści groszy za metr bieżący. Pocięta na dwa e, kawałki po dwa metry, sześć metrów, czyli po dwa metry. Połączona znowuż takimi e, samymi po prostu mufkami. A na końcu jest podłączony wąż gumowy, calowy. Taki zwykły, ogrodowy, najtańszy, tylko o przekroju jednego cala, bo niektórzy stosują pół cala, trzy czwarte. Nie zdaje to egzaminu, nie będzie działało. I tu teraz wiertło. Wiertło. Wiertło podłączone jest pod pompę, motopompę, obojętnie jaką, dwucalową. Tutaj w tym przypadku może być pompka jednocalowa. Najlepiej, żeby była firmy. Zresztą to są wszystkie chińskie pompki i one wszystkie jednakowo działają. Najważniejsze, że ma wydajność, musi być wydajność sto pięćdziesiąt litrów na minutę. Nie da się wykopać e, e, wod-, e, po prostu wodą z wodociągu, bo wszyscy próbują, chcą jeszcze być bardziej chytrzy niż człowiek z Podlasia. To po prostu próbują, że jeszcze z wodociągu, ale licznik półcalowy w domu ogranicza przepływ i daje tylko dwadzieścia pięć litrów. Dużo pyta pan, pytań, ile ta pompa wytwarza ciśnienia. Ciśnienie tu jest tylko pół bara, pół atmosfery, ale się liczy po prostu tylko przepływ wody, a przepływ wody musi być minimum sto trzydzieści pięć do stu pięćdziesięciu litrów na minutę. I ta pompa po prostu ona teoretycznie w laboratorium daje tysiące metrów, ale to wszystko teoria i laboratorium w białym fartuchu. Do tego jeszcze potrzebny jest żwir, dobrze jak przysiany. Najważniejsze, żeby nie był z czerwoną gliną. Może być budowlany, byle jaki, tam nie ma znaczenia, bo z początku sugerowaliśmy, że ma być siany dwa milimetry, a to nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Najważniejsze, żeby nie był z gliną klejącą. No i tutaj podłączenie tej pompy w sposób bardzo prosty. Tu mamy nalane tysiąc litrów wody. Podłączeniem różny, w różny sposób może być. Najważniejsze, żeby ten wąż zasilający pompę nie może być zwykły wąż ogrodowy ciśnieniowy, tylko musi być zbrojony, dlatego że podczas ssania po prostu się spłaszczy i nie będzie dopływu wody. Też to jest najtańszy wąż, jaki jest w tych super hipermarketach. Można to kupić za grosze. Podłącza się. No i po prostu za chwilę przystępujemy do kolejnej studni. Jeszcze co bardzo ważne na tym wiertle, bo często też pytają pytania. Niektórzy po prostu nie chcą dzwonić, nie chcą czytać do końca. Próbują zwykłą, zwykłą rurą samą po prostu próbować wiercić. Musi to być grot zrobiony, inaczej po prostu się nie uda. Jest to rozwiązanie już opłacone potem i krwią.
No, proszę Państwa, który to już metr? Piąty.
Tu będzie piąty.
To piąty będzie metr. Zaczyna się pojawiać taki solidniejszy żwirek. Grubszy. Ale to nie jest jeszcze, to nie jest to, co, co powinno być. Ma być charakterystyczny zgrzyt, stukot na rurze. Jeszcze filtr tonie. Teren trochę znamy. Dzisiaj robimy studnię taką siedmiometrową. Sześcio w zasadzie, sześć metrów. Słyszycie Państwo, pompa pracuje wolno, na jałowych obrotach. Powoli, nie naciskamy na to wiertło, nie zapychamy. Sztuka polega na tym, żeby otwór był po prostu szeroki. Stanęło, znowu się sparło. O, w tej chwili pięknie tonie. Proszę zobaczyć, jak to samo tonie, idzie ładnie. To jest bardzo ważny wskaźnik. Ile zostało nam jeszcze?
Szósty metr.
Do szóstego metra. Jeszcze nie słyszymy zgrzytu. Nie doszliśmy do, do kamieni na glinie zwałowej.
W samolecie.
Samo leci. Już jesteśmy w porządnej warstwie wodonośnej.
Jest.
Słychać, słychać jak stuka. Słychać jak stuka rura. Doszliśmy po prostu do, można powiedzieć, do dna. Za tymi kamieniami jest tylko glina zwałowa i tej gliny zwałowej, proszę Państwa, może być pięć do dziesięciu metrów. Ta woda, która jest tam głęboko, nas nie interesuje. Nas interesuje woda, która jest po prostu na tej pierwszej warstwie wodonośnej. O, słychać, słychać jak kamienie stukają. Pierwszy metr, drugi metr, trzeci metr, czwarty metr, piąty, szósty. Dno. Zasypka żwirowa. O, ty ucieka. Wracaj do nas. Weź to podnieś na to drzewo.
Proszę Państwa, i tutaj teraz na tej studni po sprawdzeniu wydajności, cieknie woda, proszę kapie. Po sprawdzeniu dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu litrów wydajności na minutę stawiamy zawór zwrotny, sprawdzamy szczelność tego połączenia zaworowego, zalewamy tutaj wodę i patrzymy, czy po prostu ubywa. Czy woda stoi, nie ubywa. Zawór musi być, bo inaczej pompa będzie pracowała, suchobieg będzie miała i będzie się psuła, będą się wycierały uszczelnienia na pompie. Także, bo tutaj niektórzy sugerują tam na internecie, cuda wypisują, że zawór niepotrzebny, on w ogóle do niczego, a już się słuchać tego wszystkiego nie chce, odpisywać się też nie chce, bo nie ma takiej potrzeby. Tak to zrobione, tak to działa i tak ma być. Nie ma tam żadnych mądrości jakichś większych. Stoi zawór, stawiamy go gdzieś osiemdziesiąt centymetrów poniżej gruntu, zawalamy i zapominamy o problemie. Jak trzeba będzie, coś się zepsuje, to jeszcze każdy w sile jest odkopać ten osiemdziesiąt centymetrów i go wymienić, bo tam też krzyczą, że a co będzie, jak się zepsuje i się zawór. Proszę bardzo, inna wersja, inaczej, prościej zrobione i jeszcze, żeby było taniej i wystarczy. Cała pompa D C na prąd stały, typowo do solarów. Napięcie robocze dwadzieścia cztery wolty. Dwa solary równolegle połączone dają tam dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem woltów pod obciążeniem po dwadzieścia cztery wolty. Moc pompy jest trzysta sześćdziesiąt watów. W zupełności wystarcza do takiej studni, która ma wydajność dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów.
Za czterdzieści minut ta pompka przy pomocy słońca daje nam jeden metr sześcienny, czterdzieści minut i mamy tysiąc litrów wody. Pomnożymy to przez dziesięć godzin, no to łatwo policzyć, nie będę obliczał, bo tam mnie słuchają, zaraz namierzą, ile ja wody tam sobie mogę wziąć, ale to niepotrzebne nikomu. Technologia bardzo prosta, tylko dwa druty, jak już mówiłem, minus, plus, podłączamy. O, słychać jak, słychać jak pompka pracuje. Jest zalana, w tej chwili jej się nic nie stanie. No, proszę Państwa, piętnastego, okazuje się, że dzisiaj jest piętnastego maja, zimnej Zośki. No i zrobiliśmy studnię. Słonko byle jakie, chmur dużo, woda leci. Po zastosowaniu pompy solarnej. Słonko takie słabe, pochmurno jest. Postawiliśmy prowizorycznie na razie, jest prowizorka. Pompka, jak mówiłem, trzysta sześćdziesiąt watów, dwadzieścia cztery wolty. Wydajność przy słabym słoneczku, tak jak w tej chwili, to jest dwadzieścia, dwadzieścia jeden litrów na minutę, czyli za sześćdziesiąt minut mamy tysiąc dwieście litrów wody. Łatwo to przeliczyć na cały słoneczny dzień. Plantacja z boku, sześćdziesiąt setnych jagody kamczackiej, dwa zbiorniki w zupełności wystarczające do nawodnienia tej powierzchni. To jest plantacja zeszłoroczna, a można powiedzieć tegoroczna tam dalej. Na-, nawadnianie jest kropelkowe, rozprowadzanie z tych beczek, ale najważniejsze jest pozyskanie wody. Leci woda bez P G E i innych instytucji. Póki na razie jeszcze podatku nie zrobili, to drodzy Państwo, korzystajcie. Pewnie niebawem i za, ten, za to trzeba będzie zapłacić, ale póki co bez wod-, bez woda, podatku V A T, bez akcyzy. Na razie wodę mamy na Podlasiu, na tej części B Polski, gorszej.